Witam wszystkich, dzień dobry. Cieszymy się bardzo, że wszyscy zdrowi, cali. <clears throat> Dziękuję wszystkim za te, dziękuję wszystkim za te tygodniowe zmagania. Wiem, jak to jest e, siedzieć, e, deszcz, słońce, błoto. Niektóre stanowiska naprawdę były masakryczne. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście. Dziękuję również tym, którzy chcieli albo musieli wcześniej wyjechać. No zawsze na koniec dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim, którzy przyłożyli swoją rękę do tego i głowę, żeby te zawody się odbyły na Dębowej. Wyniki świadczą same za siebie. Widać, że ta woda jest doskonale zarządzana. Dwa karpie na zawodach, dwadzieścia cztery kilo, prawie dwadzieścia pięć, świadczą o wszystkim. Gratuluję łowcom tych wielkich karpi, łowcom tych małych karpi, a również w takim samym rozmiarze gratuluję tym wszystkim, którzy nic nie złowili, a dotrwali do końca. Z mojej strony jeszcze raz dla wszystkich wielkie dzięki. Oddaję mikrofon teraz siłom wyższym Dębowej.
Dziękujemy bardzo za oklaski. Bardzo miło Was tutaj było gościć. Cieszymy się, że te zawody doszły do tego swojego finału. Z kolei spośród Was zyskają eliminację do Mistrzostw Polski. Spotkamy się tutaj zapewne na tych mistrzostwach. Muszę Wam podziękować za jedną rzecz, że mimo tej pogody, mimo tych wszystkich różnych warunków atmosferycznych, zachowaliście się naprawdę wzorowo. Myśmy mieli tutaj problemy na pierwszych zawodach, jeżeli chodzi o to zachowanie zawodników niektórych. Co prawda może nie do końca byli temu winni, ale jesteśmy tak pod takim, czujnym okiem osób z zewnątrz i dobrze, że nie daliście się sprowokować, że zachowaliście się bardzo ładnie, bardzo dobrze i cieszę się przede wszystkim z jednej rzeczy, że dwie osoby zrobiły tutaj swoje życiówki. Bardzo mi się podobają te zdjęcia, kiedy komuś leje się na głowę to przysłowiowe wiadro wody, bo taki jest zwyczaj. Myślę, że ten zwyczaj jeszcze niejednokrotnie na tym zbiorniku będzie miał miejsce i zapraszam Was kolejny raz na tą wodę, która jest dla Was, po to tylko, żebyście mogli w jakiś spokojny sposób, w miarę dobrych warunkach odbyć zawody. Myślę, że spotkamy się znowu za rok. Dziękuję bardzo.
Także nasze brawa dla Was.
No, po raz pierwszy się tak zdarzyło od nie wiem kiedy, że Mariusz mówił pierwszy.
Ale krótko.
<laughs> Tak, ale krótko. Ale no właśnie, ja się bardzo z tego cieszę, bo, bo mnóstwo rzeczy zostało fantastycznie powiedziane. Mariusz jest niedoceniany jako mówca. To naprawdę jest człowiek, który precyz- jest precyzyjny w swoich wypowiedziach. Ale ja się nie powstrzymam mimo wszystko.
<laughs> To wiemy.
Kochani, po pierwsze to tak, mnie się parę rzeczy spełniło, które sobie próbowałem powiedzieć na rozpoczęciu. Czyli jakiś malutki rekordzik pojawił się. Pojawił się, te dwadzieścia pięć kilo nas bardzo, bardzo cieszy. To jest kolejny krok do trzydziestki i ona w końcu się pojawi. Mam nadzieję, że w przyszłym roku no, wam się to na przykład może zdarzy. Byłoby pięknie. Wiecie o tym, że dwudziestka siódemka była w jesieni złapana, więc ona rośnie, czyli choćby na tą jedną dwudziestkę siódemkę warto poczekać, żeby stała się trzydziestką. Ja mimo wszystko za to samo chcę podziękować. Bardzo was prosiłem o, o taką, o takie mądre spojrzenie na te zawody, żeby, żeby nie prowokować, żeby, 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 żebyście wy się dobrze bawili, ale też nie tworzyli nam problemów. I to się udało. To jest naprawdę godne uznania. Jesteście wielcy i za to wam, za to wam bardzo, bardzo dziękuję. Nam to bardzo pomaga i, no i myślę, że pomoże także w tym, żeby w przyszłym roku, a także w Mistrzostwach Polski, a także w kolejnych zawodach ta atmosfera zewnętrzna, bo w środku jest wszystko dobrze, natomiast zewnętrzna, żeby się poprawiała i bardzo, bardzo nam na tym zależy i od tego bardzo wiele zależy, bo to nie chodzi o, to, o nasz dobry nastrój, tylko chodzi o to, żebyśmy mogli te zawody organizować, żebyśmy mogli tą wodę, na którą tyle lat pracowaliśmy, żeby ona stała się taką wodą, jaką jest, żeby można było eksploatować i pokazywać jako wodę cudowną, no bo, bo ona taka jest. Bo ona jest kultową wodą karpiową Wielokrotnie to powtarzałem. Gratuluję serdecznie wyników. To wielki, to, to jest wielki wynik. To, co wyście zrobili tą, tym niewielkim zespołem, bo jesteście troszkę mniejszym zespołem niż pojemność zbiornika, a macie ponad sześćset kilogramów, właściwie to prawie siedemset, to jest wielki wyczyn i tego gratuluję. Gratuluję też tych, tych wyników, które nas najbardziej cieszą, czyli, czyli tych yy, prawie rekordów, a, a także rekordów. Gratuluję również tym, którym się udało zakwalifikować do Mistrzostw Polski. Jak was znam, to ci, którzy się nie zakwalifikowali, to jeszcze popróbują tu i ówdzie i pewnie się pojawią na Dębowej. Bardzo, bardzo wam tego, bardzo wam tego życzymy. Dziękuję organizatorom, przede wszystkim temu skromnemu człowiekowi, który tu obok nas stoi. E, świetnie to zrobił. Dziękuję naszym chłopakom, którzy myślę, że nie zawiedli. Są profesjonalni i, i, i robią to znakomicie. Zresztą chronią także i nas, i was przed różnymi niebezpieczeństwami. Niektórzy mówią, co to za sędziowanie? Przecież sędziowanie to taka społeczna robota, nie? Oni się napracują, no wy wiecie najlepiej. Dziękuję wam bardzo za wszystko, co się udało i mam nadzieję, że ściskając dłonie tym, którzy wygrali, będę miał, będę miał wielką w tym przyjemność, a, a, a wy w kolejnym roku przyjedziecie do nas, na co was serdecznie zapraszamy. Mimo wszystko nie było krótko. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę teraz naszych sędziów, komisję sędziowską o odczytanie protokołu zawodów i trochę statystyki.
Bardzo krótka statystyka, a mianowicie osiemdziesiąt ryb, siedemset dziesięć kilogramów, siedemset pięćdziesiąt gramów. Nie będziemy przeliczali tego, ile każdy średnio miał, ile było amurów, ile karpi. Protokół wyników zawodów karpiowych trzeci Super Puchar Jet Fish Dębowa dwa tysiące szesnaście rozgrywany w dniach trzydziestego piątego, czwartego szóstego dwa tysiące szesnastego rok na akwenie Dębowa. Pierwsze miejsce Łukasz Starzyk, Marcin Mężyk. Stanowisko numer dwadzieścia, ilość ryb złowionych dwadzieścia trzy, łączna waga sto sześćdziesiąt dwa kilogramy czterysta dwadzieścia pięć gram. Drugie miejsce Grzegorz Krzywicki, Mariusz Jabłoński. Stanowisko dwadzieścia jeden, ilość ryb złowionych piętnaście, łączna waga sto dwadzieścia dwa kilogramy zero siedemdziesiąt pięć grama. Trzecie miejsce Tomasz Klich, Robert Studziński. Stanowisko numer jeden, ilość ryb złowionych dziewięć, łączna waga osiemdziesiąt jeden kilogramów trzysta pięćdziesiąt gram.
Czwarte miejsce Zbigniew Siejk, Mariusz Ryżak. Stanowisko numer osiem. Ilość ryb złowionych pięć. Łączna waga siedemdziesiąt siedem kilogramów sto dwadzieścia pięć gram. Piąte miejsce Adrian Sikora, Jacek Wasik. Stanowisko numer cztery. Ilość złowionych ryb osiem. Łączna waga sześćdziesiąt siedem kilogramów sześćset pięćdziesiąt gram. Szóste miejsce Paweł Rodek, Bogusław Biskupek. Stanowisko numer dwadzieścia trzy, ilość złowionych ryb cztery, łączna waga czterdzieści cztery kilogramy czterysta siedemdziesiąt pięć gram. Siódme miejsce Marek Frączyk, Ireneusz Kaczorowski. Stanowisko czternaście, ilość ryb złowionych trzy, łączna waga trzydzieści kilogramów czterysta siedemdziesiąt pięć gram. Ósme miejsce Mirosław Marczak, Rafał Marczak. Stanowisko numer trzy, ilość ryb złowionych trzy, łączna waga dwadzieścia siedem kilogramów dziewięćset siedemdziesiąt pięć gram. Dziewiąte miejsce Dariusz Kruszewski, Ryszard Osmanowicz. Stanowisko numer szesnaście, ilość złowionych ryb dwie, łączna waga dwadzieścia cztery kilogramy sześćset gram. Dziesiąte miejsce Robert Nadgórski, Marcin Skwarek. Stanowisko numer dwanaście, ilość ryb złowionych jedna, piętnaście kilogramów trzysta pięćdziesiąt gram. Jedenaste miejsce Artur Szydłowski, Rafał Szynalski. Stanowisko numer siedem, ilość ryb złowionych jedna, łączna waga czternaście kilogramów osiemset pięćdziesiąt gram. Dwunaste miejsce Werner Niemczyk, Roman Rabiak. Stanowisko numer piętnaście, jedna ryba, czternaście kilogramów pięćset siedemdziesiąt pięć gram. Trzynaste miejsce Artur Butyński, Jacek Kuźmicki. Stanowisko numer dwa, ilość ryb złowionych jedna, jedenaście kilogramów dwieście dwadzieścia pięć gram. Czternaste miejsce Tomasz Fleszer, Wojciech Kędzierski. Numer stanowiska dwadzieścia dwa, ilość ryb złowionych dwie, siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt gram. Piętnaste miejsce Stanisław Czerny, Robert Abrahamczyk. Stanowisko numer osiemnaście, ilość ryb złowionych jedna, sześć kilogramów dwieście pięćdziesiąt gram. Szesnaste miejsce Andrzej Frączak, Krzysztof Rabiej. Stanowisko numer pięć, ilość ryb złowionych jedna, dwa kilogramy sześćset. Pozostali zostali skwalifikowani na siedemnastym miejscu z wynikiem zero.
Dobrze, także może...
Jeszcze momencik. Pierwsza ryba złowiona w zawodach, stanowisko numer dwadzieścia jeden, Mariusz Jabłoński. Był to karp o wadze trzynaście kilogramów siedemdziesiąt pięć gram. I największą rybą z zawodów jest ryba złowiona na stanowisku numer osiem przez Zbigniewa Siejka. Karp dwadzieścia pięć kilogramów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Także może zacznijmy od, od początku. Proszę łowcę pierwszej ryby zawodów tutaj do nas.
Mariusza Jabłońskiego.
Mariusz Jabłoński, zapraszam.
Tak, tak, tak. Chodź Mariusz. Mariusz. Trzeba było powtarzać. No ja. To jest wszystko twoje. Ten koszt to wszystko twoje.
Poprosimy łowcę największej ryby.
Zbigniew Siejk.
No, to jest dla mnie największa przyjemność. Bicie rekordów na Dębowej to także nasz sukces.
Zbynio, jeszcze raz gratuluję, super.
Gratuluję, to wielka sprawa.
Niebywałym, że tak powiem, radością wręczam taki puchar za
Proszę bardzo.
Tym bardziej, że na trudnym stanowisku, bo akurat ryba brała po drugiej stronie, nie?
taki wynik.
Dziękuję jeszcze raz.
Trzecie miejsce, Marku.
Tomasz Klik, Robert Studziński.
Rzutem na taśmę.
Pięć minut przed końcem zapięli ostatnią rybę.
A wyniki były już wydrukowane.
Aleście namieszali.
Gratulacje.
Nie pierwszy raz. Nie pierwszy raz, super.
Gratulacje, gratulacje.
Może y, ja wręczę jeden raz jeszcze, proszę.
Bo to obydwa są?
Tak, tak, dokładnie.
Nie? Dobra, obydwa są. Jeszcze raz gratuluję serdecznie.
Ten cały stół jest wasz.
Tutaj sobie później koledzy wezmą.
Ten koszt to wszystko wasze. Podejdź, Paweł, tu.
Dziękujemy.
Drugie miejsce.
Drugie miejsce.
Kwalifikacja na Mistrzostwa Polski.
Chyba będzie jeszcze zaproszenie raz.
Grzegorz Krzywicki, Mariusz Jabłoński.
Brawo.
To jest awans, tak?
Tak. No, no to coś powiem.
No powiem, że...
To kolejne, kolejne wydatki przyszły.
Jeszcze raz gratuluję. Gratuluję, łobuziaki, gratuluję.
Tak, tak, ale z tego się cieszymy. Z takich wydatków się cieszymy, naprawdę.
Ja jako prezes mówię tak, kolejne wydatki przyszły.
Proszę, Mariusz, ty masz drugi.
Tak, i ja wręczę, wręczę tobie.
Bez mazakiem zmywalne. Zamknięte. Tu macie P C M K.
Gratuluję, wielcy jesteście chłopcy. Naprawdę.
Oczywiście nie zapłacimy za was.
Chwila dla reporterów.
Dziękujemy.
Te rabaty.
Resztę spakujecie później, tak?
Później sobie.
Zwycięzcy trzeciego Superpucharu Jet Fish Dębowa dwa tysiące szesnaście.
Ha, ha, ha.
Łukasz Starzyk, Marcin Mężyk.
Zapraszamy i gratulujemy.
Też kwalifikacja do P C M-u.
Gratuluję. Gratuluję.
Gratuluję serdecznie.
Gratuluję.
Teraz gdzie są te puchary?
Te puchary.
No to wielka przyjemność, naprawdę.
Duży wynik, duży puchar.
Znakomity wynik.
Należało wam.
Otarliście się, otarliście się o rekord,
Miała jeszcze Margaret przyjechać, ale <laughs> nie dotarła.
o rekord drużynowy.
A, to tym wystarczysz.
Ale naprawdę dużo nie brakło do rekordu.
No to co spadło, to za, za dużo,
Jedna rybka,
To co
za
albo to co
spadło,
dużo, za dużo pospadało.
pospadało, nie? Super.
Coś
Super.
Dzięki bardzo, dzięki.
do dziesięciu kilo, nie?
Bardzo się cieszę.
Brakło. Niecałe.
No, a spadło więcej.
Bardzo się cieszę.
Także dzięki bardzo.
Jest szansa poprawić czas.
Poprosilibyśmy, zostańcie na chwileczkę, teraz trzy pierwsze drużyny i, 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 i aha, bo trzy pierwsze drużyny to jest też największa ryba i łowca największej ryby, bardzo prosimy do nas.
Łowca największej ryby i pierwszej ryby.
Także dziękujemy bardzo jeszcze raz i do zobaczenia za rok.
Ja jeszcze korzystając tak na szybko z okazji, że mam mikrofon, chciałem podziękować Witkowi, firmie Jet Fish, za to, że tak ładnie przeprowadziła te zawody. Wyniki były świetne, ale firma Jet Fish jest jednym ze sponsorów naszych imprez dla młodzieży. Teraz piątego czerwca miały się odbyć te zawody, ale ze względu na złe warunki atmosferyczne i na wodzie, na Odrze miały być rozgrywane, woda nie nadaje się do rozgrywania tego typu zawodów w tej chwili. Odbędą się one tydzień później, w przyszłą niedzielę. I jeszcze raz tutaj dziękuję firmie Jet Fish za to, że oprócz tego, że pomaga wam karpiarzom, że jest dla was, ale też służy naszej młodzieży, która jest tutaj w naszym związku i wokół nas zawsze się kręci. Dziękuję raz jeszcze, Witek.
Dziękuję bardzo.